David Icke to osoba, która na masową skalę omówiła temat reptilian. Wiele stron w internecie stara się potwierdzić teorię Icke'a. Dziwnym trafem wielu ludzi zauważyło, że coś jest nie tak, że ludzie zaczynają się przeobrażać w coś, co nie jest dla nas normalne. Czy to gacie oczy, zęby, skóra. Brzmi to całkiem zabawnie i nieprawdziwie, ale czy takie jest? Spora liczba starożytnych pism potwierdza istnienie owych zjawisk. Według Davida dla reptilian nasze ciała można porównać do biologicznego komputera. Coś na zasadzie dwóch dysków twardych, z których rodzi się potomstwo. Dla tych gadów narodziny są jak ściąganie programu komputerowego. Dostęp do informacji mogą mieć iluminaci, a dokładniej rodziny królewskie, arystokracja, niektórzy wysoko postawieni politycy i rodziny bankierskie. Ważnym momentem dla Davida Icke'a było spotkanie z szamanem Credo Mutwą, mieszkańcem Afryki, który był zdziwiony tym, że Icke miał świadomość istnienia Chitauli. Podobno w Afryce istnieją dowody na to, że pierwsze statki kosmiczne z gadami przybyły na naszą planetę siedemdziesiąt tysięcy lat temu. Kolonialne potęgi przybyły do Afryki, uzyskały dużą wiedzę historyczną oraz nieograniczone zasoby informacji od pobliskich szamanów, których następnie pozabijali. Aby zachować informacje w obiegu, zaczęto zakładać tajne, tajemnicze stowarzyszenia. Potęgi kolonialne miały za zadanie zniszczyć jak największą liczbę posiadanej wiedzy, po to, aby narzucić ludziom ich własną wersję. W starożytnym Egipcie dowodów na istnienie istot pozaziemskich jest bardzo dużo. Nie tylko w Egipcie, ale też Mezopotamia czy Ameryka Południowa. Również te miejsca są przepełnione dowodami na istnienie reptilian. Ich podobizny mamy w herbach, gargulcach, smokach, szczególnie widoczną w Chinach, czy w logo Alfy Romeo. Reptilianie to rasa rozumnych, a nawet bardzo inteligentnych istot. Są to humanoidalne gady. Ich skóra pokryta jest rogowymi płytkami, przypomina to skórę krokodyli lub węży. Mają podłużne źrenice i okrągłe oczy. Podobno bardzo rzadko mrugają. Mają również długi język. Ma to związek z gadzim pochodzeniem. Wielu ludzi uważa, że stoją za wielkimi zamachami, takimi jak na przykład atak na World Trade Center z jedenastego września. Potrafią się przemieniać. Podobno też teleportować, lecz co do teleportacji wielu ludzi uważa, że byłoby to niemożliwe. Niektóre gatunki posiadają nawet skrzydła. Istnieje masa filmów w internecie, które mianowicie mają ukazywać uchwycenie reptilian. Spójrzcie.
No dobra, a co wy sądzicie na ten temat? Napiszcie w komentarzu, a ja chętnie przeczytam. Polecam zostawić łapkę w górę, jeśli się podobało oczywiście, oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił następnego odcinka. Dzięki i do następnego.